Witam Was serdecznie wszystkich. Mam na imię Wojciech Rzadek, jestem z grupy Lans Macabre i RPGowego Jaka. Czy ktoś wie, czym jest RPGowy Yak i Lans Macabre? Już tam wszyscy, czy nie? Większość wie, część nie wie, więc może powtórzę. Lans Macabre to jest taka grupa kreatywna, która została stworzona przez kilku znajomych i jest nas ósemka i my tam razem propagujemy R P G w całej Polsce, jeżdżąc gdzie, gdzieś po konwentach, takim, takich jak ten. Mamy już tam jakieś, jakieś doświadczenie, bo tam w sumie jakbyśmy obliczyli, to mamy w sumie tak ze sto pięćdziesiąt lat doświadczenia, bo każdy z nas tak prowadzi po dwadzieścia kilka, więc my się dzielimy między sobą naszym doświadczeniem, razem gramy, razem tam myślimy o patentach, o, o, rozkminiamy sobie R P Ż-ki, a z drugiej strony też mamy też, dzielimy się tym po prostu właśnie na konwentach, czyli, czyli jeździmy, dzielimy się tą naszym jakimś doświadczeniem, no i mamy również nasz kanał na YouTubie, jak ktoś nie zna, to zapraszamy serdecznie, RPGowy Yak. Wpiszecie na YouTubie Lans Macabre albo RPGowy yak, to powinno wyjść. Więc zapraszam serdecznie, tam mamy nasze materiały, już mamy ponad sto filmów, gdzie yy, omawiamy różne, różne aspekty gier fabularnych. Tak więc serdecznie zapraszamy. Yy, teraz zaczniemy nagrywać sesję, tak więc też możecie sobie zobaczyć, jak my w praktyce niejako realizujemy te rzeczy, o których my mówimy. Tak więc serdecznie zapraszam. Dzisiaj właśnie wpadł pierwszy odcinek, gdzie pokazujemy, jak, jak tworzymy postać i jak żeśmy stworzyli postaci, a w kolejnych tygodniach będą się pojawiały już same sesje, bo żeśmy już je nagrali. Tak więc serdecznie zapraszam. I to takim tytułem z wstępu. A teraz będziemy sobie mówili o tym, jak używać światła na sesji. Pytanie po pierwsze do Was wszystkich. Znaczy, ja bym bardzo chciał, żebyście Wy mi od siebie dodali jak najwięcej, ponieważ ja, jak już mówiłem już kilkakrotnie na tych prelekcjach, wolę jak więcej Wy mówicie, bo ja też się wtedy uczę. I to jest dla mnie super fajnie, super rozwijające, tak więc serdecznie zapraszam do wspólnej dyskusji, tak więc będę Was wykorzystywał i tyle. Dobra, powiedzcie mi tylko jedno, tak po pierwsze, kto z Was używa światła na sesji i tak świadomie? Tutaj jest, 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 tutaj mniej, tak? Dobra, okej, spoko. Kto jest mistrzem gry? Jest więcej mistrzów gry, więc, więc część może będzie używała potem tego światła. Słuchajcie, ja ogólnie mam tak, że ja strasznie lubię wszelkiego typu gadżety. Jak startowałem w Pucharze Mistrza Mistrzów i w ogóle jak prowadzę, to ludzie mnie nazywają panem, panem teatrzykiem, ponieważ ja przynoszę mnóstwo gadżetów i prowadzę z masą ilością gadżetów, wiecie, tam karty postaci, światło, czarki, nie czarki, jedzenie, co się tylko da, plany, planiki to uwielbiam i po prostu je tam gdzieś często wykonuję. Marysia może potwierdzić, bo gra u mnie, więc może powiedzieć, że tak. Yy, tak więc yy, jednym z tych elementów jest światło. I teraz pytanie, czy jak bardzo dla Was światło jest ważne i jak Wy go wykorzystujecie?
Tam widziałem, że w, nawet, nawet Wolwi wykorzystuje, on do Cthulhu, to, no to, no, no to jak to robisz?
Wiesz co, problem polega na tym, że głównie prowadzę po knajpach i nie bardzo mogę korzystać z tego światła tak, jakbym to chciał.
Okej, no, no, no. Ale masz swoje świeczki na przykład, czy raczej średnio?
Wiesz co, do knajpy raczej tego nie zabieram, bo nie bardzo mam możliwości.
Okej.
Znaczy, ty masz fajny patent, o którym pisałeś tam w naszym notebooku, ale ty pewnie o nim opowiesz. I ja go stosuję jeden tam taki tam.
A te gaszenia różne, tak? To, dokładnie. Tak, tak, tak. To będę spróbował, to, tak, też będę o, oczywiście o nim opowiadał. A ktoś inny z was? Kto, no, super.
E, na przykład świeczki swoją drogą, bo to jest, mi się wydaje, taka jedna z fajniejszych rzeczy na sesji faktycznie. E, ale fajną rzecz kiedyś zrobiłem, wydaje mi się, w momencie kiedy e, tak, była rozmowa w jaskini z magistrem tam Kolegium Ognia, to tam Warhammer, i nagle gasną wszystkie latarnie, wszystko. Miałem wcześniej przygotowaną miskę z bąbelkami zrobionymi z gazu.
No.
Na rękę podpala się i przez chwilę ręka płonie.
O kurde, dobra, to to jest niesamowite.
W pełnej ciemności pół.
No.
Chwilę mówię, później gaszę rękę, odpalam światła, magister odpalił latarnię.
No, ale jak to zrobiłeś? To, że bąbelki z, z gazem?
Normalnie się kupuje taki gaz do zapalniczek, yy, płyn do naczyń, do wody i ten gaz naciska się na dnie miski.
No.
Robią się bąbelki z gazem, nabiera się bąbelki i się je podpala.
Naprawdę? Dobra, okej, to jest panem, który... Szacun, sprzedane. Za, super motyw.
Tak samo działa żel do dezynfekcji rąk.
Okej, super, no to dobrze wiedzieć. Bardzo fajny motyw, czyli zagazowujesz płyn, yy, płyn Lud Ludwika na przykład i, i, i zagazowujesz to bąbelki, tak? Super, bardzo fajne, to mi się bardzo podoba, no, to, to jest super motyw. Ale zacznijmy może od podstaw, a nie od y, pro, y, pro trików. Y, po pierwsze, dlaczego, po co światło? Może tak, po co się bawić światłem na sesji? Bo klimat, dobra, klimat, ale dlaczego klimat?
To zależy od settingu, jak się gra w horror na przykład i jest ciemno, no to jest tylko światło przed graczami, no to jest to, że mamy tutaj wszyscy siebie, a za nami nie ma nic. Takie jest poczucie.
Tak.
Ograniczenie trochę przestrzeni, nie?
Tak, to jest ograniczenie, tak.
I takie skupienie uwagi gracza na przykład na źródle światła, tak? Ja dlatego chciałam powiedzieć o świeczkach, które są wysokie, a nie tea lighty.
Tak, tak, tak.
Bo masz, y, widzimy wtedy twarz, tak?
Więcej tego światła, tak.
I dokładnie. I
Tak. I ten, ten klimat, on buduje się dlaczego? To, że yy, po, właśnie, po pierwsze dlatego, że właśnie, że jest ograniczenie przestrzeni, że mamy jedno światło, które się skupia i yy, badacze mówią o tym, że <clears throat> wynika to z tego, że nasza yy, prymarna yy, istota ludzka jako taka, my jesteśmy zaprogramowani od lat na opowiadanie opowieści i te opowieści opowiada się, opowiadało się z reguły przy ogniu. Nie wiem, czy wiecie, jest bardzo, bardzo dobra książka Sekrety Storytellerów. Polecam serdecznie każdemu, kto albo się bawi w rozmowy biznesowe, albo po prostu lubi opowiadać. I tam mówią, że Jeśli chodzi o życie ludzkie w dawniejszych, albo w kulturach, które są mocno pierwotne, albo w dawniejszych kulturach, to wygląda to tak, że dziewięćdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt procent czasu, które spędzaliśmy podczas dnia, to było, to była praca, to była zwykła, normalna praca, ale już wieczorem przy ognisku, to osiemdziesiąt procent czasu spędzanego przy ognisku to były opowieści. A więc przy tym ognisku, które dawało jedno, jedno źródło światła, ludzie się skupiali na tym ognisku i sobie opowiadali opowieści. Tak więc generalnie my mamy to wprogramowane w, po pierwsze w to, że my uwielbiamy opowieści, a po drugie to, że, że w ogóle my się często uczymy poprzez opowieści. Dzieci się uczą poprzez opowieści, poprzez tworzenie sobie er pe gów. Nie wiem, czy ktoś z was ma dzieci, czy nie. Ja nie mam, ale mam sporo, sporo dzieci dookoła siebie, bo tam moja siostra, przybranych dzieci trochę, tak? Yy, które, które po prostu absolutnie, i, i w ogóle, je, no też mówił Huizinga ten od jesieni średniowiecza, albo potem Caillois, że ludzie po prostu badając opowieści, yy, badając też gry niejako, że dzieci się uczą poprzez gry i zabawę. Bardzo wiele z tej zabawy i gier właśnie wynika z, yy, właśnie kojarzy się z er pe gami. No bo to jest zabawa w dom, w policjantów i w złodziei, w lekarzy. Uczą się roli społecznych właśnie poprzez odgrywanie ról. Dlatego dzieci tak świetnie grają w er pe gie. Polecam wam, wam serdecznie. Też będzie na, na naszym kanale sesja, albo będzie teraz na, na blogu ojcu, bo tam dla niego zrobiłem po prostu e, sesję z dziećmi i, i dzieci po prostu grały tak, że naprawdę po prostu było rewelacja. Dzieci po prostu umieją od tak opowiadać. Ale dobra, i chodzi o to, że te świeczki powodują, że zawężamy przestrzeń i że niejako jesteśmy w tej, przy tym ognisku, które się świeci i które powoduje, że my, że my chcemy, że te opowieści się nam łatwiej opowiada.
Mówiąc o ognisku i o tej idei storytellingu od zarania dziejów, jest bardzo dobra książka, którą tobie też polecam, może ją znasz, John Yorke, Into the Woods. O tym w ogóle, dlaczego opowiadamy historię.
Tak, to nie znam, to będę musiał ten...
Jedna, jedna z podstaw storytellingu w scenopisarstwie, pierwsza lektura, którą się wymienia, nie?
Super, to będę musiał przeczytać w takim razie, no to po, pożyczę od ciebie. No, tak więc, ale dobra, ale tak wracając do, do meritum, ponieważ mamy mało czasu, słuchajcie, jakie, jak to można stosować? Generalnie oczywiście stosujemy to na różne sposoby. Światło oczywiście w, w najbardziej podstawowy, podstawowy sposób to jest tak, że mamy sobie świeczki albo lampkę w, na samym, na samym środku stołu. Ono, ono świeci tak, żebyśmy my się chociaż trochę widzieli. To światło trochę jest te, też takie mocno zamazane, nasze, nasze wtedy twarze są takie, wiecie, w mocnych kontrastach, czyli światła i cienia i to też wtedy łatwiej się nam wyobraża niejako tą drugą postać, która jest przed, która jest przed nami. To już nie jest Marysia, to już nie jest Wolwi, to już nie jest tam ktokolwiek, tylko to, to już jest ta postać, bo, bo nam się łatwo narysowywuje rysy tej danej postaci, którą y, mój kumpel, kumpelka odgrywa. Więc to jest jeden plus. Drugie jest, wa- ważne jest to w tym świetle, żeby ono było działające, to jest takie, żebyśmy my jako mistrzowie gry widzieli swoje notatki, albo żebyśmy, no teraz no, to bardzo często się ma tak, że ma się tego, tego laptopa z boku, który puszcza muzykę, więc on jest też takim pewnym źródłem światła, ale te świeczki, żeby one były, były tak, tak, tak żeby tak zrobić z tymi świeczkami, żeby one nie, żeby nie było zbyt ciemno. Oczywiście czasem możemy powyłączać część świeczek, ale generalnie robimy tak, żeby te świeczki oświecały nas, żebyśmy też widzieli rzeczy, żebyśmy widzieli wyniki kości. To też musi być wszystko funkcjonalne przede wszystkim. Po to, żeby... Że, tak?
Ja jak był okres Halloween, to kupiłam rok temu za dyszkę takie girlandy ze szkieletów jakby i ja mam je zawsze na stole i jak ktoś trzeba popatrzeć, no to po prostu przesuwasz tego szkieleta i widać wszystko.
Super. Ale fajnie. To bardzo fajny, to bardzo fajny motyw. Tak, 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 oczywiście. No i właśnie i chodzi o to, że po prostu, że można to też nie robić tylko świeczkami, bo wiadomo, że świeczki powodują też to często, że się na, nasi gracze bawią tymi świeczkami. Wpychają tam paluchy, nosy i tam, tam cokolwiek i generalnie po prostu może być różnie. E, natomiast y, i, i potem mamy poplamiony stół, no ale dobra, no nie, to nie jest super może ważne. E, natomiast lampki również działają bardzo spoko. Ja z reguły mam, mam tak, że ja mam gdzieś lampę z tyłu, bo ja lubię, jak jest światło, ale że ono nie jest takie, jak nie jest totalnie ciemno, bo my często też jesteśmy zagonionymi ludźmi i, i mała ilość światła powoduje, że my często kimamy potem, prawda?
Trzeba pamiętać, że kostki i żeby nie psuło to dynamiki, żebyśmy widzieli, co się dzieje na stole, a nie ktoś szuka latarką kostki.
Tak. Mhm.
To też jest istotne, żeby ten mechanika.
Tak, żeby to też się po prostu, żebyśmy też zobaczyli na, nasze statystyki i wszystko. No ale świeczki generalnie różnie, fajnie działają i lampki z przodu nas, ewentualnie z tyłu. No ale możemy się oczywiście tym bawić. Chodzi o to, że polecam wam serdecznie bawić się w różny sposób i eksper- eksperymentować. Ja na przykład polecam serdecznie taki motyw, że y, układam świeczki nie na stole, albo daję jedną świeczkę małą na stole, ale wszystkie świeczki dookoła graczy, jeżeli mam taką możliwość. I to powoduje, że te cienie, które tam się gdzieś y, y, ruszają wokół, rzucają cienie na naszych graczy. Nasi gracze, na, nasi gracze rzucają swoimi osobami cień na stół i to robi fajne efekty. Dwa, że po prostu wtedy jest jasno dookoła, ale to jest taka, taka jakaś bariera światła, która nas odgradza od tego świata rzeczywistego, ale z drugiej strony my jesteśmy trochę w ciemności i my, i my tam po prostu generalnie tym też można, można to trochę, trochę zadziałać. Tak więc polecam serdecznie. Yy, tak samo polecam wszelkie możliwe jakieś różne właśnie zabawy już tymi świeczkami yy, w trakcie gry. To jest tak, że można bardzo wiele rzeczy zrobić i również świeczki mogą stać się elementem mechanicznym na sesji. Nie tylko i wyłącznie takim fajnym klimatem, jak, jak ty pokazałeś, ale również elementem mechanicznym. Mnie się zdarzało robić tak, że na przykład miałem Yy, miałem świeczki. Oczywiście miałem też ten plus wielki, że moja siostra robiła świece, tak więc yy, przez pewien swój czas yy, w życiu ja mogłem ją poprosić o cokolwiek i ona mi to robiła. Pamiętam, że kiedyś do, do, na, na, na przykład zrobić tak, żeby, ta, żeby te świeczki były też mechanicznie. Nie wiem, powiedzmy mamy fejty, gramy sobie w fejta. Każdy z graczy ma trzy punkty yy, fejtu, prawda? I ma też trzy świeczki przed sobą. I kiedy wykorzystuje ten punkt fejtu, gasi sobie świeczkę, prawda? Albo mamy na przykład, ja miałem już mój taki najbardziej wykręcony w kosmos, może nie najbardziej, ale w miarę wykręcony w kosmos był yy, motyw, że ja miałem świeczki w klimacie legendy pięciu kręgów, one miały pięć kolorów, były połączone ze sobą. I jak gracz chciał, żeby jego jedna z cech była, była silniejsza z powodu tego, jak działała opowieść, to on sobie zapalał jedną z tych świeczek. Albo, albo ogień, albo woda, albo powietrze, albo ziemia, albo pustka. W tym momencie to się działo. I, to się, i, to, i, i każdy z graczy miał te świeczki, to fajnie działało i, i to wyglądało. Tak samo ewentualnie można robić tak, żeby, żeby te świeczki właśnie, skoro mamy świeczki, które można łatwo zapalić i łatwo zgasić, to to, to co mi tam proponował Wolwi, żebym powiedział, to jest tak, żeby, żeby generalnie pokazać, że coś upływa dzięki tym świeczkom. Jest w ogóle na, na taki system Ten Candles, gdzie my gasimy po kolei świeczki, które pokazują nam, że właśnie upływa czas. Albo wręcz z tym, że po prostu, że mamy po prostu świeczki, które są życiem graczy. To ja, ja, ja miałem kiedyś taką historię, to była strasznie śmieszna. Kumple mnie poprosili na jednym z konwentów, Drakulu, żebym im, im coś poprowadził. Ja mówię, dobra, słuchajcie, tylko zbiorę świeczki i będziemy grać. Zebrałem od tak przez środek świeczki, przyniosłem je na tam, gdzie żeśmy grali. Ja tak włożyłem te świeczki i nagle widzę, że jest pięć świeczek, tyle ile graczy. Ja mówię, okej, jest pięć świeczek, tak? Jak pięć żyć. I każdemu dałem po jednej świeczce. Mówię, proszę bardzo, to jesteście wy. I gramy w takim razie, tak? I generalnie te świeczki były... I, i zrobiłem całą mechanikę taką na szybko, że jak coś nie wychodziło albo nie, jak, jak coś nie wychodziło gra, graczowi, to w tym momencie ja mu zdmuchowałem świeczkę, albo jak ktoś go uderzał, to ja mu dmuchałem w świeczkę i mówiłem, masz dziesięć sekund na to, żeby ją zapalić, bo inaczej zginiesz. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem i mu, i mu oczywiście rzucałem e, zapałki. Nie byłem wredny, nie rzucałem mu tego pod stół, ale dawałem mu, mu to i on po prostu musiał, wiecie, odpalić tą świeczkę w dziesięć sekund. To robiło super motyw, naprawdę to po prostu to chodziło. To, to mi chodziło o to, czy o coś innego? Tak, o to. No i wiecie, i to powodowało, że gracze po prostu z trzęsącymi się rękami starali się y, zapalić, a najfajniejszy był tam motyw taki jeden, że pod koniec sesji świeczki już się powoli dopalały, a jeden gracz był ciężko ranny. I nagle się okazało, to, to, z tym się robią jakieś magiczne czasem momenty i to są takie momenty, które się zapamiętuje do końca życia. To było tak, że jeden gracz był bardzo ciężko ranny i jego świeczka była w jakiś wyjątkowy sposób tak się strasznie słabo paliła. Wszyscy gracze, wszystkim graczom się paliły, paliły całkiem spoko, a gracz miał tak, taką, która skwierczała, świszczała, ledwo co się paliła. I pamiętam, że gracz siedział przez, przez ostatnie trzydzieści minut sesji, tak trzymając tą świeczkę, żeby nic się nie stało.
Bo naprawdę on, i on tak trzymał, jakby trzymał swoje własne życie w tych rękach. To było, i to było, i wszyscy gracze również robili tak, żeby nawet nie poruszyć się przy nim, żeby nic nie zrobić. To było, niesam, to było nie, niesamowite doświadczenie. Ja mam teraz już, zobaczcie, ciarki na, na rękach, bo to, bo, bo to zrobiło taką robotę. Tak więc polecam serdecznie bawienie się z tymi świeczkami właśnie na zasadzie tego pomyślenia, jak połączyć coś z mechaniką. No nie wiem, wystarczyłoby, tak się zastanawiam, na, na przykład do sesji, do sesji Warhammera. No mamy na przykład, może nie punkty, punkty yy, przeznaczenia, ale punkty szczęścia, prawda? Niech to będą świeczki. Jeżeli mamy, jeżeli mamy Cthulhu, no to co to może być? No to, to mogą być przede wszystkim, yy, no też mamy tam szczęście, ale mamy dużo tego szczęścia, to raczej średnio. Yy, punkty poczytalności też, też mamy trochę dużo, ale nawet bawienie się światłem na, na, na zasadzie takiej, pamiętam, że ostatnio tak miałem, że yy, im, im żeśmy szli dalej, da, zacząłem od, od, od takiego ogromnego, ogromnej puli świeczek, ale im dalej żeśmy szli, to te świeczki same się trochę dopalały, bo to były takie, takie tea lighty, a, a po części ja też je gasiłem. I im dalej w las, tym było ciemniej. I już pod koniec było naprawdę nie tak znowu jasno. I gracze to na, naprawdę tak fajnie, jakoś tak sam, samoczynnie wyczuwali, że już jest coraz dalej w kierunku tej, tej przygody. Więc poważnie to po prostu wystarczy usiąść sobie, tak troszkę pomyśleć, jak to by można było zrobić, żeby to, żeby to fajnie, fajnie działało, prawda? Nawet można zrobić tak, że jakieś, jak, jakieś nawet takie... Ja pamiętam, że też kiedyś zrobiłem coś takiego, że ze świeczkami zrobiłem tak, albo w ogóle ze światłem, że ja zrobiłem taką ba- bardzo jedną mocną świecę, nie, nie, to była lampka, ale obudowałem ją niejako takimi, takim śmiesznym lampionem, który sobie zrobiłem. To było bardzo szybko zrobione. Kalka, papier, jakieś takie dziwne symbole. I wyobraźcie sobie, że ja to położyłem tak właśnie nawet nie przed graczami, tylko, tylko obok graczy, ale to się bardzo mocno mi rozświetliło przestrzeń na zasadzie takich cieni, które były na, na takich... I wtedy prowadziłem w takim dość jasnym, jasnym pomieszczeniu, gdzie było mało rzeczy na ścianach. I nagle mi to zrobiło takie jakieś dziwne, wiecie, mackowate cienie na ścianach. Jeszcze jeden e, e, motyw a propos, a propos zabawy cieniem. Spróbujcie kiedyś, dajcie może, może te świeczki, poprowadźcie tak, że gracze są tutaj, dajcie świeczki na, e, na stół, ale przed sobą tutaj, pod stołem najfajniej, przypnijcie sobie lampkę, która będzie świeciła na was. W bardzo ciemnym miejscu. Widzę, że tu potakujesz. Zobaczcie potem sobie, obróćcie się i jak, jak będziecie jeszcze mieli jakąś fajną szafę albo ścianę, to zobaczycie, jaki macie cień za sobą. I to robi niesamowity klimat. Po prostu stoicie nad graczami yy, spokojnie, a za wami jest taki cień, który się pochyla nad, nad nimi. Ja raz kiedyś prowadziłem to prze, przez przypadek, tak, tak w ogóle zrobiłem i na, nagle się patrzę, że gracze się patrzą tak trochę za mnie. Ja mówię, ale o co chodzi? I się patrzę, <laughs> potem widzę, o kurde, co nie? Sam yy, zrobiło to naprawdę fajny motyw. Tak więc tu, tu serdecznie polecam bawić się tym. Bawić się również światłem na, na takiej zasadzie, że właśnie gdzieś na przykład dawać światło pachnące. Czyli są teraz te tea lighty, które mają różne zapachy i używanie ich fajnie robi klimat. No nie wiem, pamiętam, że kiedyś do takiej sesji bardzo sielskiej, bardzo swojskiej, dałem, no, da, y, kupiłem sobie wcześniej, kupiłem sobie taką świecę, która była taka z miodu, wiecie, z wosku, takiego typowego pszczelego. I to robiło taki klimat, bo tam, tam tą, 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 tą świecę taką większą pociąłem i zrobiłem po prostu, wiecie, kilka świeczek, które pachniały takim, wiecie, miodem, yy, no właśnie głównie miodem i woskiem. I ja zrobiłem taką właśnie fajną przygodę, gdzie właśnie oni byli gdzieś, gdzieś na polach, pachniało przyjemnie właśnie tymi, tymi pszczołami, które były wszędzie, tam były ule i to zrobiło taki automatycznie fajny klimacik. Więc to też serdecznie wam polecam, żeby sobie próbować i po prostu się usiąść sobie na chwilę, pomyśleć, co ja mogę zrobić z tym światem, który mam, który mam ze sobą. Jeśli chodzi jeszcze, jeszcze o jakieś takie patenty i patenciki, nie wiem, czy wy macie jakieś, jakieś ewentualnie patenty, które... O.
No ja mam, e, znaczy niedawno dostałam taki e, stół swój do, do R P G-ów po prostu. Ja mam pod nim ledy, które zmieniają kolor i mam po prostu pilocik swój i no po prostu mi się kojarzy z jakimś klimatem, jak jest, nie wiem, las, to daje zielony jakiś kolor.
Tak.
Są takie świeczki w ogóle elektroniczne, nie?
Tak.
Które można pilocikiem zmienić.
Tak, tak, tak.
Tak, ale one, one są pod stołem, jakby jak mam takie szafeczki w tym stole, że gracze mają tam karty postaci i one im otwierają na dany kolor kartę
Kolor, jak ma taki.
Tak.
postaci.
Okej, super. Czyli teraz idziemy w kierunku LEDów. Dobra, to, to, to lecimy teraz w kierunku no, światła niby sztucznego. I słuchajcie, tym się można bardzo fajnie bawić. Ale uważajcie, tutaj trzeba dość, dość mocno uważać, ponieważ światło niejako, wiadomo, że nas również programuje. Yy, myśmy kiedyś mieli z kolegami taki typ z Skuwą, którego pewnie kojarzysz. Yy, I myśmy, i Skuwa uwielbiał się bawić światłem i nas tam trochę, trochę generalnie się nas, się, na, na nas, na, na nas eksperymentował i dawał różne kolory światła w trakcie sesji. I poważnie było tak, że jak było niebieskie światło, było ok. Bo był spokój, bo niebieski to jest kolor, który się kojarzy ze światłem, niebem, yy, morze, morzem, prawda? Yy, jak dał zielony, to było dziwnie. A jak dał kiedyś czerwony przez godzinę, to ja mówię, i było to tylko jedyne źródło światła. Czerwony kolor, który, który tak rypał z boku. Myśmy naprawdę łapali agresora. I to było tak, że ja aż się pamiętam, że złapałem, ja mówię, myśmy na siebie warczeli podczas tej sesji, podczas tej, tych scen, które były w czerwonym kolorze, myśmy na siebie warczeli i ja się złapałem na takim, na takiej myśli, kurczę, dlaczego my to robimy właśnie? Bo to była normalna scena, to tam nic nie było. Ale naprawdę myśmy po prostu tam na siebie po prostu powarkiwali i okazało się, że on to zrobił specjalnie, bo tam sobie gdzieś wyczytał w książce, więc stwierdził, że sobie spróbuje. Tak więc tutaj trzeba bardzo uważać, ale tym się można bawić, prawda? Tymi kolorami różnymi i po prostu gdzieś je stosować w trakcie sesji. Są te ledy, które są bardzo fajne z, z, z programem, to może bardzo fajnie działać, bo to możemy po, mocniej zrobić jaśniej, prawda? I to, i to fajnie działa. Tak samo polecam serdecznie, to może nie, nie, niektórzy ludzie powiedzą mi, że trochę przesadzam, ale to, bo to też robił Mesjasz ostatnio, używanie stroboskopu.
Albo silnego światła. To oczywiście wymaga tego, żebyśmy się spytali graczy, czy któryś przypadkiem nie ma epilepsji, albo czy nie ma problemu z takim mocnym źródłem światła, które będzie mu waliło po oczach. Bo może mieć, istotnie. Natomiast jeżeli nikt nie ma z tym problemów, uwierzcie mi, walnięcie mocnej muzy i stroboskopu, który wali i gracz, i mistrz gry, gry, który opisuje, w tym momencie, wiecie, skacze yy, w obrazie graczy, jest to niesamowity efekt. I wiecie, mocna muza, dobry klimat, czyli powiedzmy gramy w takiego cyberpunka, we współczesność, w jakąś dyskotekę i, i mistrz gry, który nawija do fajnej, mocnej muzyki ze stroboskopem, to naprawdę robi fajną, fajny klimat sesji.
Ale wiesz co, to jest jeszcze tak jak stroboskop. E, na pewno znamy ten patent, nie? Ale on też się sprawdza i już mówię, o co chodzi. E, to może być Zew Cthulhu, w każdym razie jaskinie, góry, ciemna przestrzeń. Albo e, awaria prądu. Wyłączamy sobie światło i mamy tylko latarki. I latarkami, e, nie wiem, czy o tym mówiłeś, może, może, może tak.
Oczywiście. Nie, nie mówiłem.
W każdym razie no, to jest patent, który się zawsze sprawdza. Nie można go nadużywać, bo człowiek się jednak, raczej się męczą przy tym, jak cały czas świecą sobie po twarzach, albo no, może to generować konflikty, ale nawet na kilka minut, żeby się przestawić, pokazać, na przykład podkreślić, że jest awaria prądu, macie, czy macie w ogóle latarki?
Tak.
I ktoś tam może wyjąć, nie, że ma przy sobie i jest tylko i wyłącznie światło latarki.
Tak. Tak.
Bardzo fajnie się
Albo komórkowe, tak. Ja pamiętam, że...
tak, tak, no pytanie, czy setting, wiesz, pozwala, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
No bo też, też jedni, jedni, wiesz, bardzo są true i komórkowych e, Zewie Cthulhu dwadzieścia, tysiąc dziewięćset dwadzieścia raczej nie pozwolą, nie?
Tak. No. Nie bardzo. Tak.
Nie, żebyśmy mieli lampy karbidowe, ale...
Tak. <laughs> Natomiast też bawienie się, wiecie, nad taką latarnią, wiesz, do, dorwanie gdzieś w starym sklepie latarni naftowej, położenie jej na środku, to też robi bardzo fajną robotę. Czy na przykład, y, ja pamiętam, że jeszcze mieliśmy raz tak, że nam się skończyły wszystkie świeczki, a chcieliśmy jeszcze grać i był tylko jeden oso- jedna osoba paląca i myśmy przy jednej zapalniczce grali, gdzie po, gdzie po kolei żeśmy trzymali to. No to to był, kurde, to był hardcore, już pamiętam. Natomiast to też fajnie działało, bo, bo gracze byli skupieni razem i w ogóle. Ostatnim rodzajem światła, o którym może powiem i nie wiem, czy żeście kiedykolwiek próbowali, to spróbujcie sobie kiedyś yy, zrobić taki wyjazd ze znajomymi i sobie zagrać przy ognisku. Nie wiem, czy próbowaliście? Ktoś próbował? No, <laughs> tak, tak blaza. Mm, oczywiście, Rzadek, nic mi nie zaskoczysz. Ale...
Tak, buty, buty mi się rozpuściły.
Tak?
Tak, bo trzymałem za blisko ogniska i mi się zaczęły podeszwy brudzić.
<laughs> Okej, rozumiem. Nie to, to mi się kilka razy zdarzyło przy ognisku zagrać sesję i to są naprawdę niesamowite sesje. Po prostu to są to jest takie naprawdę takie true, true snucie opowieści. Taki, taki powrót do korzeni, gdzie my naprawdę opowiadamy. I ja, ja, ja pamiętam, że jedną miałem sesję, albo dwie sesje miałem przy, przy ognisku takie normalne, gdzie żeśmy sobie właśnie siedzieli, opowiadali, dorzucali do ognia, piekli kiełbaski, sobie opowiadali. To było cudowne. A raz mieliśmy jeszcze takie coś, że kumpel prowadził dzikie pola, yy, wziął sobie jeszcze, i to było jeszcze, w dodatku to było na To było na, na kanwie Monachomia, Monachomachii. Majkosz zrobił po prostu nam, nam po prostu opowieść o tym, więc śpiewał nam Kaczmarski, więc dodatkowo wziął sobie gitarę i były wstawki gitarowe Kaczmarskiego albo tam Kowalskiego, gdzie nam, gdzie nam opisywał, co się dzieje. No kurczę, to było takie totalnie no, prawdziwe po prostu zejście do tych korzeni opowiadania swojej historii i to zrobiło niesamowity efekt. Ja pamiętam tą sesję do dziś i to naprawdę w bardzo duży, dużych szczegółach. Myślę, że to dlatego, że to była a, bardzo dobra sesja, ale myślę, że bardzo wiele wpłynęło na to, to jak żeśmy grali i z czym żeśmy grali. Szczególnie, że tam było naprawdę było tak, że ja miałem, wtedy tak się złapałem, że ja nie widzę moich kumpli, tylko widzę tam postaci. Nie wiem, z czego to wynikało. Może po prostu z klimatu, może z tego, że byłem młodszy albo coś.
Chemia działa.
Ale chemia działa, no naprawdę takie ognisko, może...
Ale ognisko, tak samo kominek działa. Myśmy ostatnio wyjechali zagrać w Hajnówce przygodę.
A.
Jakby nie jest temat prelekcji, ale mieliśmy cały czas odpalony kominek i w zasadzie gromadziliśmy się wokół niego. I to była fantastyczna taka, takie poczucie tego klimatu, trochę jakbyśmy właśnie siedzieli rzeczywiście w tym domku i to była taka incepcja, nie? Bo w zasadzie graliśmy w domu i tak dalej, i tak dalej. I sesja toczyła się w domu i my też byliśmy w domu za kominkiem. Fantastyczna rzecz, no. To w ogóle nastrój, to takie szlachetne, takie tajemnicze, takie no...
Tak. No szczególnie, że to... Tak. Jest w tym po prostu takie, to jest takie, takie, tak, takie właśnie prymarne, prymarne podejście do tego. Jeszcze tak, takie dorzucanie do ognia, cokolwiek. No to ja mówię, no warto sobie tam gdzieś, gdzieś to po prostu e, spróbować. Myślę, co? Magia, no tak, oczywiście. Światło na sesji, jeszcze mówiąc o, o tym świetle, to też, też pamiętajmy o tym, że wiadomo, że lepiej się gra, kiedy jest ciemno, i, ale możemy też sobie kiedyś tam w, grać w jasności. Oczywiście, że to, to też jest tak, że też z drugiej strony było tak, że ja miałem bardzo fajne sesje, które się działy na przykład, nie wiem, w pociągu, które prowadziłem w pociągu, albo które prowadziłem przy totalnie jasnym, jasnym, w jasny dzień, siedząc gdzieś na, na, no, na takim placyku przed Domem Kultury. Więc to tak, to nie jest może koniecznie potrzebne, ale gdzieś to światło jednak, jednak robi robotę, więc pamiętajcie o tych zasłonach i tak dalej, więc to, ale to chyba jest akurat w miarę oczywiste, więc o tym nie będę mówił zbyt wiele. Yy, w zasadzie nic już nie będę mówił, bo już powoli się już kończy, kończy mi czas. Tak więc słuchajcie, ja serdecznie was zapraszam do przede wszystkim takiego, do takiego po prostu eksplorowania tego tematu. Popatrzenia się, co macie. Yy, tak naprawdę ja może kiedyś, ja, ja może wam radzę jedno, jak będziecie sobie kiedyś mieli prowadzić sesję w jakimkolwiek klimacie i będziecie mieli ten jeden dzień wolny przed tą sesją, żeby sobie po prostu pójść, nie wiem, do Rossmanna, do jakiegokolwiek sklepu, nie wiem, indyjskiego, albo sklepu po prostu byle jakiego, gdzie możecie zna- czy nawet do, do, do takiego hipermarketu, przejdźcie się po nim i zobaczcie, co możecie uzyskać ze światła. Bo to światło nie kosztuje was dużo, nawet kupienie lampki nie kosztuje was jakoś strasznie dużo, a możecie bardzo wiele z tego uzyskać. Tylko po prostu pójdźcie sobie, po, pochodźcie sobie, kupcie sobie te świeczki i pomyślcie, świadomie sobie pomyślcie, jak ja mogę użyć światła. Albo przed tą sesją usiądźcie i pomyślcie, jak ja, jak ja teraz użyję światła do tej sesji i jak ja mogę świadomie użyć go jako albo elementu mechaniki, albo elementu klimatu, albo po prostu elementu samego wystroju. Ja wam teraz serdecznie dziękuję, mam nadzieję, że się zmieściłem w, w czasie. Dziękuję wam serdecznie i zapraszam na jaka.